Druhny i druhowie, po raz kolejny przekazujemy betlejemskie światło pokoju. Światło pokoju niech nas łączy, niech nam daje dużo wytrwałości, pokoju, a pokój jest bardzo potrzebny, dużo miłości i aby te hasło zauważ człowieka zagościło po wscho- za wschodnią granicą, żebyście podali rękę tym wszystkim, którzy są zagubieni, którzy oczekują na pomoc i czekają na światło z Betlejem. Chcemy wam tutaj przekazać symboliczną lampkę.
Dziękujemy. Dziękujemy. Mam nadzieję, że to światełko, które grzeje nas w tej chwili, będzie grzało nasze, nasze serce. I to spotkanie, które już po raz kolejny, nie po raz pierwszy, po raz kolejny odbywa się, będzie łączyć harcerzy z Białorusi z harcerstwem na ziemi polskiej. Ludzi na Białorusi będzie łączyć z kolegami z Polski. Trzymaj.
Trzymaj. Wszystkiego dobrego. Od dwudziestu pięciu lat harcerze polscy otrzymują od skautów na Słowacji betlejemskie światło pokoju. I to światło wędruje po całej Polsce. Jest w Krakowie, jest na Jasnej Górze, jest w Warszawie, jest w Białymstoku. My przekazujemy na Litwę i na Białoruś. Nasi harcerze co roku przekazują tą symboliczną lampkę. Ten symbol to wniesienie do domów tuż przed Bożym Narodzeniem pokoju, miłości, braterstwa. No i chcemy, żeby to, co mamy w naszym haśle, zauważ człowieka, zauważyć tego człowieka zagubionego, tego, który potrzebuje pomocy, wsparcia. Chcemy podać rękę i chcemy, żeby nawet w tym człowieku ta iskra betlejemskiego światła pokoju zagościła.
A ilu harcerzy bierze dzisiaj udział z tej naszej polskiej strony?
Z naszej Polski ponad pięćdziesięciu harcerzy bierze udział z Lipska, z Nowego Dworu, z Kuźnicy, z Sokółki, z Białegostoku. Natomiast za chwilę przyjedzie i będzie brał udział reprezentacja harcerzy polskich z Białorusi.
Bardzo ważne wrażenie dla mnie, bo Jest to nasza tradycja od dwudziestu pięciu lat i to światełko jest takim bardzo ważnym i uroczystym wydarzeniem, które bardzo nam się podoba i właśnie można się zapoznać z różnymi harcerzami, jak i, i nowymi instruktorami, y, którzy y, tutaj przyjechali. Spotykamy się nie tak codziennie, że tak tylko na zlotach hufca, na biwakach różnego rodzaju. Bardzo fajne bycie harcerzem, można przeżyć wiele w, przeżyć, różnych biwaków, zlotów i wszystko po prostu jest takie bardzo fajne, więc bardzo polecam, żeby wszyscy zapisywali do harcerstwa, bo jest takie naprawdę fajne.